Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam wszystkich związanych z tegoroczną edycją konkursu Pizzicato. Przede wszystkim chciałbym podziękować panu Tomaszowi Skibie, dyrektorowi artystycznemu konkursu, za powierzenie pełnienia zaszczytnej funkcji przewodniczącego jury, a także wszystkim organizatorom z panią Agnieszką Kusior na czele za stworzenie wspaniałych warunków pracy. Razem ze mną do jury powołane zostały pani Natalia Kuszac-Kotula i pani Maria Murawa-Fraska, którym również bardzo serdecznie dziękuję za świetną atmosferę i kompetentną ocenę wszystkich grających. Moje najserdeczniejsze podziękowania kieruję do wszystkich uczestników, którzy zdecydowali się przesłać swoje nagrania, a także ich rodziców i opiekunów. A przede wszystkim gratuluję Waszym nauczycielom i towarzyszącym Wam pianistom, bez których przygotowanie repertuaru konkursowego nie byłoby możliwe. Wszystkich nas niewątpliwie ucieszył wysoki poziom nadesłanych nagrań, co zaowocowało pokaźną listą osób nagrodzonych i wyróżnionych. Jeszcze raz serdecznie Wam gratuluję i zapraszam do wzięcia udziału w kolejnej edycji konkursu. Do zobaczenia za rok.